Mówi się, że telewizja to jest skansen, że media społecznościowe to jest ten kierunek, w którym kandydaci w przyszłości powinni bić się o wyborców.
Super. To teraz tłumaczę.
I tutaj ta kampania wyborcza w internecie pokazała jednoznacznie, że Platforma jest słabsza. Dlatego teraz Donald Tusk mówi, musimy mieć rzecznika, musimy mocniej działać w social mediach. I już widzimy działania poszczególnych ministrów.
Nie, nie, nie. Panie redaktor, to w ogóle nie, nic, nic nie da, jeżeli człowiek nie zrozumie, jak działają media społecznościowe. Media, spo, media społecznościowe działają na algorytmach blokujących. Jeżeli można kandydata zdjąć całkowicie w mediach społecznościowych, a można przez wyłożenie pieniędzy przez jedną stronę, bądź też przez nałożenie algorytmu. Teraz zadała pani pytanie o kwestie związane z udziałem Stanów Zjednoczonych. Oczywiście, a kto jest właścicielem mediów społecznościowych? Kto ma wpływ na kształtowanie? Oczywiście. Gdzie jest rola poszczególnych platform? Oczywiście, że jest. Można w określony sposób ograniczyć dostęp do poszczególnych kandydatów i to się dzieje. Tak samo można podpalić zainteresowanie danym kandydatem. W zależności od tego, co jest potrzebne, a co nie jest potrzebne. Panie redaktor, w następnych wyborach, jestem przekonany, jeszcze bardziej ostro to będzie prezentowane i będziemy nagle widzieć sytuację, w której żaden kandydat poza dwoma, którzy będą od początku ustaleni jako ci, którzy mają się ze sobą zderzyć, nie będzie w ogóle do znalezienia w mediach społecznościowych. Ja wiem, bo to jakby na mnie również zostało przećwiczone. W momencie, kiedy...
Uważa pan, że był pan blokowany przez algorytmy mediów społecznościowych?
Ale oczywiście. Ale ja do dzisiaj jestem, mam sytuację, w której wychodzę z poszczególnych platform z zablokowania. Jeżeli y, o, przed wyborami prezydenckimi y, dane y, portale społecznościowe, dane filmy na, y, w danych kanałach otrzymywały dwieście, trzysta, czterysta, pięćset do miliona oglądalności, a nagle w czasie kampanii wyborczej dwadzieścia tysięcy nie mogłem przebić albo trzydzieści tysięcy na tych większych platformach, wszyscy eksperci mówią, masz algorytm, ten algorytm będzie wychodził teraz przez najbliższy miesiąc. Ja to dokładnie widzę. Kończyła się kampania, zaczyna się normalność, przestały płynąć pieniądze blokujące poprzez nakładanie algorytmów i preferujących danych uczestników i zaczynają z powrotem na tych samych kanałach wracać wartości sprzed wyborów. Za pół roku się spotkamy, panie redaktor, i dokładnie pokażemy te wartości, które były z, z września zeszłego roku.
Ale to jest ciekawe, że akurat chińska platforma TikTok no, dość mocno premiuje na przykład Konfederację. Tam konfederaci mają ogromne zasięgi, czyli z jednej strony może te amerykańskie koncerny nakładają jakieś ograniczenia, ale te chińskie, może to trzeba zmienić medium.
Mhm. Ale oczywiście, znaczy to każdy z tych jakby nośników zawsze oparte jest na mechanizm algorytmu, który jest związany z płaceniem. Jeżeli masz duże pieniądze, bo to pieniądze decydują, jeżeli będziesz miał duże pieniądze na kampanię medialną, internetową, to ona będzie blokowała drugą stronę.